Społeczna Agencja Najmu to pilotażowy program, który udało nam się wdrażać dzięki dofinansowaniu z Europejskiego Funduszu dla Rozwoju Społecznego, FERS. Dofinansowanie, które gmina uzyskała, to blisko 6 milionów złotych. W ramach tego programu uczestnicy będą mogli na warunkach korzystnych, innych niż rynkowe, wynająć lokale mieszkalne oraz wziąć udział w szeregu szkoleń i coachingu zawodowych, które mają za zadanie podnieść ich kompetencje na rynku pracy. Realizatorem tego programu będzie Fundacja Internationaler Bund IB Polska, która została wyłoniona w otwartym konkursie ofert na realizację tego zadania i teraz przez okres blisko 5 lat będzie zajmowała się tym programem, naborem oraz zawieraniem umów najmu z uczestnikami.
Fundacja od 20 lat działa aktywnie na terenie Małopolski i Śląska, realizując szereg różnego rodzaju projektów, które mają na cele właśnie aktywizację zawodową czy integrację społeczną. Także mamy tutaj na pokładzie wielu specjalistów, którzy wiedzą właśnie, jak pracować z osobami nie tylko wykluczonymi, ale w ogóle jak poprawiać jakość życia. Idea całego programu Społecznej Agencji Najmu ma na celu poprawę jakości życia tych osób, które w nim będą uczestniczyć. I nie chodzi tylko o samo wynajęcie mieszkań w preferencyjnej cenie, ale tak naprawdę będzie mu towarzyszył cały taki program wsparcia zawodowego poprzez różnego rodzaju szkolenie. Należy wypełnić wniosek elektroniczny na stronę Urzędu Miasta, a następnie w ciągu kilku dni donieść nam wymagane dokumenty. Aby wziąć udział w programie, należy być mieszkańcem Krakowa, być zatrudnionym, umowę o pracę przynajmniej od miesiąca i spełniać kryterium dochodowe. No i nie posiadać żadnej innej nieruchomości, no nie być właścicielem. Jeśli chodzi o dodatkowe punkty, które będziemy przyznawać, to są to punkty przyznawane za posiadanie dzieci, za orzeczenie o niepełnosprawności i też oświadczenie o doznaniu przemocy oraz punkty też za posiadanie w rodzinie osób po 65 roku życia.